Basia, co ty tam szukasz nielegalnie?
No jak to? Sprawdzam nasze wyniki z konkursu.
No, uczyłam się.
Ciekawe, jak się uczyła, skoro cały czas widziałem ją na czacie.
A w ogóle z czego ten sprawdzian dzisiaj?
Basia, co się dzieje? Czemu jesteś taka zmęczona?
Żebyś się pytała. Mówiłam, dajcie mi spokój. Gadaj sobie, manipulantko. Zostawcie mnie, jest mi niedobrze. Co się gapisz? Ja wszystko mogę.
Jesteście ślepi, jest uzależniona. Jeszcze nie wiem od czego, ale na pewno jest.
Narkotyki?
Nie no, bez przesady. Komórka?
Sam to przeżyłem, jestem po terapii. Jeśli mam rację, to jej współczuję. Lepiej zadzwońcie do dobrego psychologa.
Poradzimy sobie sami.
Tola, otwórz oczy, spójrz wstecz. To uzależnienie.
Jak mogłam nie wziąć tej ładowarki?
Nie zostawimy jej tak.
Wiem już całkiem sporo o uzależnieniach. Co tak naprawdę robiłaś, że byłaś wczoraj taka zmęczona?
Możemy jednak do tego nie wracać.
Zachowywałaś się jak jakaś pijana. Hmm. Mam pewien plan, ale trzeba będzie się trochę poświęcić.
Basia wpadła w jakieś problemy.
Dlatego wymyśliłam taki plan.
Chcesz, żeby z dorosłych wiedziała tylko jej mama? Trzeba Basię zapytać otwarcie.
Mój plan to ogień krzyżowy.
Chcesz nie pozwolić jej wyjść, póki nie powie?
Coś w tym stylu. Zróbmy to dla Basi.
Dla Basi. Dla Basi.
Dla Basi.
Dla Basi.
Dla Basi.
Dla Basi.
Dla Basi.
Niech wam będzie. Dla Basi.
Wszyscy wiedzą, co mają robić?
Pamiętajcie, najważniejsze, żeby się przyznała.
To będzie kluczowy moment.
Musi stanąć przed sobą w prawdzie, żeby grać w otwarte karty.
Ale się naczytaliście internetu.
Olek, nie przynudzaj znawco. Czytaliśmy różne źródła i pytaliśmy psychologów.
Dobra, zgodziliśmy się, to już nie kręć. Próbujemy pomóc.
Czyli trzeba z niej wyciągnąć prawdę, a potem?
No potem jej pomożemy.
Dobra, skupcie się, chwila na przemyślenie.
Masz rację, musisz sobie to jakoś poukładać w głowie.
Dla powtórzenia, plan jest taki. Przekonamy ją, żeby się przyznała i wiedziała, że chcemy pomóc.
Potem musimy ją przekonać, że coś trzeba zmienić.
Tak, a potem najlepsze, uświadomić jej, że to będzie męka przez bardzo długi czas.
Ale że będziemy z nią w tym trudnym czasie.
A potem jeszcze, że będzie to też męka dla nas.
Olek, nie bądź taki sceptyczny.
Wie co mówi, ale okej, poświęcimy się. Pamiętajcie, z uśmiechem.
Mamy dobry moment, jest w niezłej formie.
Cześć, Basia.
Co to za akcja?
Takie kółeczko szczerości.
O nie, znowu coś kombinujecie.
Właściwie tak, ale tym razem zagramy w otwarte karty. Chodzi o ciebie.
No to akurat się nie dziwię, zwykle chodzi o mnie.
Musisz nam powiedzieć, co robiłaś przez ostatnie noce.
No jak to co? Uczyłam się.
Sorry Basia, ale ta wymówka już nie przejdzie. Nic nie umiesz i masz fatalne oceny.
Po prostu mi jakoś nie idzie.
Nie tym razem. Odizolowałaś się od nas i masz dziwne stany.
Wychodzi zmęczenie i tyle.
No dokładnie, tylko powiedz nam, z czego to wynika.
Możecie już ode mnie odejść?
Przygotowaliśmy się na taką odpowiedź.
Przykro nam, ale tym razem nie odpuścimy.
Czego nie odpuścicie? To moja sprawa, co robię w nocy.
Nie, jeśli jesteś naszą przyjaciółką.
Znowu zaczynacie temat z wielką klasową rodziną?
Tak, dokładnie. Dla twojego dobra musimy dowiedzieć się, co się dzieje.
Po prostu nam powiedz i będzie z głowy.
Nie wiem, co mam mówić. I tak już wszystko wiecie.
Podejrzewamy, ale wolelibyśmy usłyszeć to od ciebie.
O, znowu jakieś podejrzenia.
Pozwól nam zadać ci kilka pytań.
Dla twojego dobra i naszego spokoju.
Dobrze, pytajcie, dla waszego spokoju.
Powiedz, czy brałaś cokolwiek. Proszki, leki, energetyki, cokolwiek.
Co? Zgłupieliście?
Zakładamy, że będziesz z nami szczera.
No jasne, że jestem szczera. Uważacie, że kłamię?
Jeśli mamy mówić otwarcie, to tak.
Uważamy, że czasami coś przed nami ukrywasz. Albo sama nie zdajesz sobie sprawy z jakiegoś problemu.
Wszystkim będzie łatwiej, jak dowiemy się prawdy. Wróćmy do pytań.
Chcielibyśmy zadać ci osobiste pytanie. Przepraszam, musimy wiedzieć.
Czy masz jakieś problemy w domu?
Czy może trudno ci ze wspomnieniami?
Nie przesadzacie trochę? Już wam o tym opowiadałam.
Wolelibyśmy, żebyś nie uciekała od odpowiedzi.
Tak, czasami mi trudno, ale jakoś sobie radzę.
No to teraz zasadnicze pytanie. Co robisz w nocy, skoro ani się nie uczysz, ani nie masz żadnych innych problemów?
Siedzę w telefonie.
Basia, czy zdajesz sobie sprawę, że to może ci bardzo szkodzić? Nie wysypiasz się, mdlejesz, masz zaległości w szkole.
Bez przesady. Wy nie siedzicie czasami dłużej z jakąś grą albo filmem?
No zdarza nam się, ale nie zawalamy przez to szkoły.
Zdajesz sobie sprawę, że to może być uzależniające?
Ha, to chyba ty jesteś uzależniony.
Właściwie już nie, ale byłem, dlatego ci o tym mówię.
To jakiś żart? Chcecie mnie wkręcić?
Nie, to niestety poważna sprawa. Widzimy, że masz spore kłopoty.
Chcielibyśmy, żebyś potraktowała to poważnie.
Postanowiliśmy ci pomóc.
Ale mi nie trzeba w niczym pomagać.
Niestety, Basiu, widzimy, że trzeba i to natychmiast.
Wiemy, że nie będzie ci tego łatwo przyjąć, ale możesz być uzależniona.
Właściwie na pewno jesteś.
Znamy przyczynę. Teraz znajdziemy sposób, żeby ci pomóc.
Olek zajmuje sobie czas sportem. Może spróbujemy w tym kierunku?
Zosia, ty uprawiasz te nietypowe sporty. Może nas tam zabierzesz?
Wiecie co, bardzo chętnie, ale loty w komorze to nie sport dla każdego. Trzeba to lubić.
Poza tym, z tego co wiem, to nie jeździsz tam codziennie.
Może faktycznie znajdziemy coś innego.
Słuchajcie, zastanowimy się nad tym spokojnie, a teraz zakończmy ten seans.
Ale co wy w ogóle tworzycie? Nie musicie się na mnie skupiać.
Już podjęliśmy decyzję, chociaż widzę, że długa droga do tego, żebyś to zaakceptowała.
Basia, pomyśl o tym, ale masz nasze słowo. Będziemy przy tobie częściej niż myślisz.
A nie zastanawialiście się nad tym, że może ja nie chcę?
Zastanawialiśmy się, nawet byliśmy prawie pewni.
No i co w związku z tym?
Niestety twoje dobre samopoczucie jest na drugim miejscu, jeżeli bierzemy pod uwagę twoje zdrowie i życie.
Zrobiliście z tego nie wiadomo co!
Mówiłem, że lekko nie będzie.
Myślę, że jesteśmy gotowi.
Na dzisiaj kończymy krąg szczerości. Dziękujemy ci, że z nami porozmawiałaś.
A teraz nie obraź się, ale odprowadzę cię do domu.